Ja chyba naprawdę nigdy nie byłam tak podekscytowana. Nigdy. O godzinie piątej czterdzieści. Nigdy. Cześć, dzień dobry. Witam wszystkich, którzy kliknęli dzisiaj na ten film i uznali, że jest warty ich uwagi. Ja jestem Karolina i to jest mój pierwszy filmik na YouTubie. Ogólnie to ja się będę malować i opowiem Wam trochę o sobie, żeby Was przekonać, żeby zostać na tym kanale. Więc mm, nazwa Karaneska jest ze mną przez całą moją przygodę z jakimikolwiek social mediami. Yy, czyli jest już ze mną od pięciu bądź sześciu lat. I na początku była tylko nazwą, ale potem stała się taką trochę drugą wersją mnie, Karaneska, więc we mnie teraz żyje Karolina i Karaneska. Mm. I jak byłam młodsza, to bardzo lubiłam mm, na przykład ogarniać się gdzieś i mówić do siebie, jakbym prowadziła YouTube'a.
Jeśli chcecie więcej takich konkursów, to piszcie w komentarzu.
Ale jak byłam młodsza, no to oczywiście no, nie zakładałam tego YouTube'a.
Pa!
Ale jak byłam starsza, to już miałam takie, wiecie co, no nie no, YouTube'a, no bo jednak, wiecie, TikTok, Instagram nie brzmi aż tak zobowiązująco w teorii jak YouTube. Więc mm, no nie podjęłam się tego nigdy, choć bardzo chciałam. E, jak skończyłam trzynaście lat, zało- założyłam sobie TikToka i moim pierwszym TikTokiem był jakiś tam vlog z, muzy- z muzyczką w tle, co tam robiłam po szkole, tego typu rzeczy. Mm, ja sobie tak montowałam sama dla siebie, wrzucałam je. No ale jeżeli jest taki trzynastoletni dzieciak, to mało osób no skusi się, jeżeli to nawet nie jest w jakiś sposób ciekawe. I potem, jak już trochę urosłam, <laughs> można by tak powiedzieć, to em, To już sobie zaczęłam mm, lepiej prowadzić na Instagramie i na TikToku e, prowadziłam Get Ready With Me.
Dzień dobry. Dzień dobry.
I mogłam je nagrywać codziennie i w ogóle. I ja to bardzo lubię, bo dalej to robię. I jeżeli chcecie sobie obczaić i zobaczyć mniej więcej, na czym będzie polegał ten kanał, no to w miarę, w miarę na tym, to zapraszam. Nazywam się na TikToku dokładnie tak samo, czyli Karaneska. I w sumie na każdych social mediach mnie znajdziecie, czyli na... Znaczy no w sumie nie na każdym, ale, ale na TikToku i na Instagramie nazywam się tak samo. Więc z tym nie byłoby kompletnie problemu, żeby mnie znaleźć. No, kontynuując. Mm, wczoraj, dokładnie wczoraj, um, mówiłam mojemu tacie. Mówiłam mojemu tacie o tym, że lubię sobie nagrywać i w sumie to tak, no nie wiem, jakoś tak dodaje energii, no bo tak dla informacji jest piąta dwadzieścia trzy. Nie wiem, czy muzyka leci. Nie leci. Mm, no ale to tak motywuje mnie. No więc jak się tak maluję, to mogę sobie gadać. I może ktoś to poogląda. No i z takim założeniem wrzuciłam pierwszego, drugiego, trzeciego TikToka. No i mi znajomi mówili, że Karolina to jest mega, że wrzucaj to częściej, że sami to oglądają, jak się ogarniają na przykład do szkoły, w ogóle. No i, no i jakoś tak już z, z tą myślą powiedziałam to tacie, tato powiedział, że w sumie to czemu nie spróbować na YouTubie? No bo jednak YouTube, YouTube moim zdaniem łączy pokolenia, bo na TikToku jest głównie, głównie młodszy, młodsi odbiorcy i młodzież. Ewentualnie tacy młodsi dorośli. Na Instagramie, na Instagramie tak samo. Myślę, że mniej dzieci, chociaż nie wiem, nie umiem stwierdzić, ale na takie normalne posty myślę, że jest mniej dzieci, ale jednak jest ta młodzież i młodzi dorośli, a YouTube'a ogląda każdy. Naprawdę. Mm, czy to po prostu yy, szesnastoletni ziomek, czy trzydziestoletnia ciotka, czy sześćdziesięcioletnia babcia. Nie ma znaczenia. Każdy, mam wrażenie, ogląda YouTube'a, bo YouTube jest taki, że znajdziesz wszystko dla siebie.
Mm. I mam nadzieję, że zobaczycie tego TikToka i też stwierdzicie, że to może być coś dla Was, coś przy-, przyjemnego do oglądania sobie raz na jakiś czas, do kawki. I, i aktualnie no gadam tak bardzo nudno, bo mówię tylko o sobie i ja mogę mieć ciekawsze tematy, ale pomyślałam, że tak samo jak poznajecie osobę na ulicy, to powinniście poznać osobę w social mediach. Tak więc jestem i czujcie się ze mną poznani, bo ja bym bardzo się chciała z wami poznać i jestem również mega, ale to mega, ale mega, mega wdzięczna, e, osobom, które z mojego Instagrama przyszły mnie tutaj, e, wesprzeć i dały mi suba. Bo ja wstałam dzisiaj rano, sprawdziłam sobie tego YouTube'a i ja patrzę, że mam dwadzieścia dwa suby. I rozumiecie to, że po prostu ludzie cię tak wspierają, że dwadzieścia dwie osoby, no dobra, powiedzmy sobie tak, w tych czasach normalizowane jest to, że każdy powinien mieć po sto tysięcy obserwujących. Ale teraz sobie pomyślcie, że taka klasa zwykła, szkolna, mieści powiedzmy dwadzieścia pięć trzydzieści osób i nauczyciel nie może nad nią zapanować. A na tym kanale jest dwadzieścia dwa i, i te osoby po prostu nie jak w szkole, że nie chcą tu być, tylko ktoś mnie tu zaobserwował, bo chce tu być i chce to oglądać ze mną. Znaczy, oglądać mnie. I jestem naprawdę mega, mega wdzięczna. A jeżeli nie jesteś z tego grona mm, instagramowiczów, którzy zaobserwowali mnie przez to, że się ogłosiłam na moim Instagramie i wyświetliło ci się to na głównej i jesteś do tego momentu już, to dzień dobry, witam. Jestem zaszczycona, że mogę Cię gościć na moim kanale i mam marzenie, mm, może nie marzenie, ale może jednak mam nadzieję, że, że zostaniesz na dłużej. E, co by tu jeszcze o sobie powiedzieć? No, nie wiem, czy to będą tylko Get Ready With Me. Ja nie wiem. Jakby mam wrażenie, że chcę ten YouTube Ja chcę, żeby ten YouTube był taki trochę, wiecie jaki? Jak taka rozmowa na FaceTime z koleżanką. Że dzwonicie sobie przed szkołą, tak, tak kojarzycie, jak się w podstawówce tak robiło. E, albo nie wiem, może dalej tak robicie. No ja niestety nie, a bardzo bym chciała, więc nagrywam, że dzwoniło się do siebie rano i się ogarniało i no fajne to było. I mam nadzieję, że ten kanał będzie takim dla Was kanałem rozmowy z koleżanką, bo ja bym chciała z Wami rozmawiać jak z koleżankami i kolegami. Mm. Bo no bo to jest fajne, jakby YouTube to jest taka super platforma. W sensie tutaj mam wrażenie, że to jest coś, gdzie nawet nie mam pojęcia, jak to nawet opisać, ale to jest taka platforma, gdzie może, że twój film może się wyświetlić każdemu. Bo YouTube'a ma każdy. Każdy ma YouTube'a. Nieważne, czy to w telefonie, czy na laptopie, czy na tablecie, czy nawet na telewizorze. Każdy ma YouTube'a. I ja mogę być w tym momencie u kogoś na stronie głównej. I to jest dla mnie chore, że moja twarz i moja tej czołówka, która będzie at some point, muszę ją zrobić dzisiaj, wyświetli się komuś po prostu na ekranie telefonu. Co mam wrażenie, że TikTok jest taki... Mm, różnica między TikTokiem a Instagramem. Nie, może nie Instagramem, chociaż też trochę, ale różnica między TikTokiem a YouTube'em jest taka, że mam wrażenie, YouTube jest brany bardziej poważnie. Jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, ale e, jeżeli powiedzmy powiecie, mm, nie wiem, no, no to jest teraz taki dziki strzał, że powiecie dziadkowi, e, no może nie dziadkowi, to nie, ha, gadam od czapy, mm, komukolwiek, że jesteście youtuberami, to będzie, e, no okej, w porządku, nie? A jak powiecie, no ogólnie to jestem, jestem tiktokerem. TikTokerem?
Ale to nie jest coś tam dla, nie wiem, takich młodszych dzieci, nie macie tam takich głupich coś tam. I szczerze trochę się zgadzam, bo jednak mm, no zdecydowanie więcej takiego kontentu edukacyjnego znajdzie się na YouTubie. Więc tutaj mogę się chyba zgodzić z, z opinią publiczną, że jednak TikTok nie jest w szerokim tego pojęcia znaczeniu tak mm, profesjonalny jakby. No, wiecie, to, to jest dziwne, dziwne słowo, żeby używać YouTube jako profesjonalne coś. Mm, ale w czasach, kiedy w czasach, kiedy możemy sobie po prostu ułożyć życie, autentycznie ułożyć życie nagrywaniem tylko jakichś, no, głupot. Bo ja, no czy ja tu coś robię coś wartościowego aktualnie? Może zacznę, ale teraz nic nie robię wartościowego. Ja tylko mówię. Ja tylko mówię o sobie i się maluję. I ktoś postanawia, że, że to jest coś ciekawego. I to jest też fajne, że tu jest taka różnorodność, że każdy znajdzie coś dla siebie. I, i mam wrażenie, że nigdy nie da się być bez żadnego widza. Czy to na TikToku, czy to na YouTubie. Że mam wrażenie, że zawsze ktoś się znajdzie, komu twój content będzie pasować. I to jest moim zdaniem wspaniałe, że, że to tak działa. Że ludzie po prostu, niektórzy mają po prostu ten tor wspierania, zobaczą jakąś młodszą osobę i w ogóle napiszą jej komentarz miły. To też jest urocze moim zdaniem, że to tak wygląda w taki sposób. Ale to trzeba na dobrych ludzi trafić, bo nie wszyscy są. Ale cóż, taki świat. Ha. Co ja mogę jeszcze o, o, o sobie powiedzieć? No najchętniej bym powiedziała, powiedzcie mi coś o sobie. No ale no tak średnio tutaj. Bo nie mam jak. Możecie mi coś powiedzieć o sobie w komentarzach. Nawet jeżeli was znam, instagramowicze, którzy mnie zaobserwowali, nawet jeśli was znam, możecie coś od, od siebie o sobie napisać.
Ja zawsze będę chętna, żeby posłuchać. Musiałam się schylić do torby, bo brałam do szkoły kredkę do oczu, żeby sobie poprawić i, i musiałam ją wyciągnąć. Sorry. Musi być teraz skupienie, nie? No, ale ogólnie to ja ten rok taki zrobiłam taki ambitny, no bo mm, zapisałam się na siłownię, żeby trochę poćwiczyć nad sobą, kondycją, a nawet jeżeli nie będę tam robiła nic aż tak wymagającego i nie zrobię się nagle takim byczkiem, to, to takie chodzenie na siłownię rozwija w nas jakieś um, jakąś rutynę, zdrowy nawyk. Um, ja też muszę w tym roku tak zwane lock in, bo jak ja nie lock in, to ja będę cooked, tak tylko powiem, że ja się muszę się muszę włączyć do tego życia szkolnego trochę pod względem nauki. Ja tam sobie nie mogę tylko high life. No, wiecie, jakie to jest skomplikowane. Masakra. I jakoś bardzo szybko mi idzie ten makijaż. Bo wiecie co, to jest trochę stresujące. No bo jednak mm, nie wiesz, jak ludzie cię odbiorą. I, i możesz teraz przyjść do szkoły i to może być realna sytuacja. I dostać taki weird look, że co ty robisz. Ale co mnie to, szczerze. Tak takie coś nagrywałam na TikToku, a na TikToku no nikt mi nic niemiłego nie powiedział. Pomijając fakt, że mam chyba włączone komentarze tylko dla znajomych, ale tam. I to jest co chyba najważniejsze, że jeżeli znajomi mi nic nie mówią, że jest coś nie tak, to, to ja sobie mogę dalej nagrywać, bo mi je mm, inna opinia nie obchodzi. Jeżeli by mi przyjaciele mówili, że, że to jest jakieś... No nawet nie wiem, a nawet jakby mi powiedzieli, to co? To co? Co? Przestać? Bo tak? Nie, to i tak bym nie przestała zresztą. Nieważne. Yy, wniosek jest taki, że mnie po prostu nie powstrzymacie. I czy będziecie chcieli mnie zatrzymać, czy nie, nie zrobicie tego. Mm. A, i jeżeli byście chcieli, um, chcielibyście się, um, co byście chcieli? Aha, chcielibyście, żebym poruszyła jakiś temat na tym koncie i przy pewnym poradnym ogarnianiu się o czymś opowiedziała albo wypowiedziała się na jakiś temat, jakąś moją opinię, to, to bardzo chętnie piszcie w komentarzach. Ja myślę, że podołam przeczytaniu ich. Myślę, że nie będzie ich wiele. Um, a jeżeli będzie ich wiele, to i tak podołam. A jeżeli nie będzie żadnego, to sobie sama wymyślę. Albo zapytam na Instagramie. I a propos Instagrama, ja was bardzo na niego zapraszam. Bardzo was na niego zapraszam, bo ja tam głównie wrzucam z różnych podróży, jeśli chodzi o posty, ale również wrzucam dużo stories. I na stories są przeróżne rzeczy. Tak samo was jeszcze serdecznie zapraszam na, na TikToka. Bo TikTok, jeżeli wam się spodobało to, co teraz robię, to TikTok też wam się spodoba, ale te filmiki tam nie są aż tak długie. One i tak są długie, bo ja tam chyba dziesięć minut gadam. Ale ja tutaj widzę, że ja już tutaj nagrywam dwadzieścia minut. Więc mm, tak czy siak na TikToku są krótsze, więc jeżeli chcecie, jakby to powiedzieć, lżejszą literaturę, to ja was serdecznie zapraszam na TikToka. Plus na TikToku robię różne, tam wiecie, tam se tańczę, coś tam gadam, coś tam wrzucę, jak se ruszam ustami do muzyki. No ale to TikTok jest taki chill. Tutaj nie będę wrzucać, jak ruszam ustami do muzyki. Chyba. No.
W ogóle może was zastanawiać mój ton głosu. Po pierwsze, jest teraz już piąta czterdzieści. Po drugie, rodzice śpią. Po trzecie, w związku z piątą czterdzieści mój głos brzmi tak. Więc on jest taki trochę mm, nieprzytomny jeszcze ten głos. E, jakbym to nagrywała po południu, to myślę, że wyglądałoby to o niebo lepiej. Ale rano, rano to jest trochę inna sprawa. Wiecie co, ja chyba nigdy nie byłam... <laughs> Ja chyba naprawdę nigdy nie byłam tak podekscytowana. Nigdy. O godzinie piątej czterdzieści. Nigdy. Bo to jest takie szalone. To jest tak szalone. Naprawdę, że, że ja dzisiaj e, zagoszczę w tych progach YouTube'a mm, dla widowni o wartości dwudziestu osób. I to jest bardzo duża wartość. Bardzo. Bardzo. Nawet jedna to jest dużo. Jedna to jest nawet więcej niż dwadzieścia. Ale to już chyba pogadanka na, na inną, inną sytuację, na inną kawkę. A dzisiaj, dzisiaj sobie właśnie powrzucam. Ja sobie to, ja sobie to zmontuję ładnie. I na to montowanie też się nie mogę doczekać, bo ja lubię to robić. Może nie jestem wielkim montażystą, ani wielkim informatykiem, ale to jest trochę fascynujące, ile rzeczy możemy zrobić z jednym filmikiem. Nie? Nie jest to trochę fascynujące? Bo dla mnie to jest trochę fascynujące, że możesz po prostu zrobić tyle możliwości masz z jednym filmikiem. Wiecie, ile bym mogła zrobić z tym dwudziestopięciominutowym filmikiem? Wszystko. Wszystko bym mogła zrobić. Może za drobną opłatą na niektórych aplikacjach, ale jednak. Ale jednak mogłabym zrobić wszystko. O, już wiem, co chciałam zrobić. Tak gadam, gadam, gadam i trochę jak mówię, to jestem zdezorientowana i nie wiem dokładnie, mm, co ja robię w jakichś etapach makijażu, więc jeżeli ja się to tak zacinam i muszę się chwilę zastanowić, to sorry. Ale, yy, ale chyba sobie radzę w miarę. Ale te wszystkie takie yy, yy, i to są spowodowane właśnie tym.
Muszę teraz pomyśleć, czego ja nie zrobiłam na tej twarzy. Mam wrażenie, że ten makijaż mi bardzo szybko poszedł. I nie wiem, co to, jaka, jakie prawo fizyki za tym stało. Przy okazji mam nową panią z fizyki. To jest mój ostatni rok fizyki. Ostatni rok. I dali mi nową panią. Ja się trochę cykam, bo ja miałam taki chill. Taki chill miałam. A teraz się lekko cykam. Ale dobra, damy radę. Czemu mielibyśmy nie dać? Z klasą będziemy się wspierać. Dobra, czy ja jestem gotowa? Czyżbym była gotowa? Czy coś na usta dam? Sorry, też miałam w torbie. Muszę naostrzyć, patrzcie. Ej, powiedzcie mi tylko, mm, czy czymś się różni zwykła temperówka od tych temperówek do makijażu? Bo ja na przykład moje konturówki, wiecie czym ja je, kontu-, wiecie czym ja je ostrzę? Monster High. Ja mam temperówkę z Monster High i nie mam pojęcia, czy ona się różni czymkolwiek od tych takich, wiecie, co są w pudełkach makijażowych albo ogólnie w drogeriach, że można kupić specjalną taką do naostrzenia mm, kredek do oczu, konturówek. Czy one się czymś różnią? Czy ja powinnam zainwestować w taką? Czy mi moje Monster High wystarcza, bo ja nie wiem. I co? Mam taki spray fixer. Tylko zawsze sprawdzam, czy mam wszystko na twarzy, zanim to utrwalę. A chyba tak. Dają. Masakra. Ale dobra. Teraz przynajmniej będę miała wszystko w jednym miejscu, nie? Twarz mi nie ucieknie. Dobra. To jeżeli oglądacie mnie rano, to miłego dnia. Jeżeli oglądacie mnie po południu, to miłego reszty dnia. Jak wieczorem, to dobranoc.
A jak w nocy, to idźcie spać. Idźcie spać, nie traćcie na mnie snu, no pogięło was. Dobra, to co? Ja dopijam, dopakowuję się i lecę. Lecę wypełniać mój obowiązek szkolny. Dzięki bardzo za oglądanie, naprawdę dzięki, że zostaliście do tego momentu. Jestem mega wdzięczna. I, i tyle. I tyle. Pa.